Jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny. Króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg.
The Babylonians. Here we go.
To mamy.
And eventually, we win! We win!
Miecz
We win! Okay, give them a clap. Brilliant, thank you.
Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. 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 Hosanna na wysokości.
Antonino, wspólnota chrześcijańska przyjmuje Cię z wielką radością. W imieniu Kościoła znaczę Cię znakiem krzyża. Po mnie wy, rodzice chrzestni, uczyńcie to samo.
Ta kobieta cierpiąca na krwotok. I teraz poddajmy się temu słowu. Żebym się choć jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją, rzekł: ufaj, córko. I co? Przeczytajmy to wszyscy, wszyscy razem. Twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa.
Urodziłeś się w rodzinie. I być może, że jesteś osobą, która doznała wiele miłości, bo, bo Pan Bóg zaplanował twoje życie, yy, <clears throat> aby było ono pełne miłości, aby, abyś doświadczył miłości Bożej i abyś doświadczył miłości drugiego człowieka. Yy, przeznaczył cię do życia wiecznego w szczęściu. Ale być może, że jesteś osobą, która nie doznała miłości w, w dzieciństwie. Może jesteś osobą, y, która dowiedziała się, że od rodziców, że twoje narodzenie, twoje przyjście było tak zwaną wpadką. I to cię bardzo zraniło. Zraniło po raz pierwszy. Być może twój ojciec odszedł od was, rozwiódł się i to zraniło cię kolejny raz. Być może mama z powodu odejścia ojca popadła w alkoholizm, może cię zaniedbywała, może zasklepiła się w swoim bólu i żalu i raniło cię to bardzo, bo potrzebowałeś miłości.
To możemy, tak? No to w górę serca.
Wszyscy razem!
Potop, narody, Abraham, Izaak, Jakub, Józef, Mojżesz, Pascha, prawo, przybytek, ofiary, święta, liczenie, szpiegowanie, podróżowanie, umieranie, drugie prawo, Jozue, dziewięć, podbijać, dwanaście plemion, sędziowie, Debora, Gedeon, Samson, kochająca Ruth, Samuel, Zjednoczone Królestwo, Saul bez serca, Dawid, całe serce, Salomon, pół serca, podzielone królestwo, większość złych królów, prorocy przemawiają, rozproszony Izrael, wygnanie Judy, powrót Judy, Zorobabel, świątynia, królowa Estera, lud Ezdrasza, mur Nehemiasza. Poczekaj. Zapraszamy młodzież.
Umiłowani w Chrystusie, przyszło, przyszło mi przemawiać na tej ostatniej mszy świętej naszych rekolekcji. I wybrałem właśnie Ewangelię o winnym krzewie i o latoroślach.